Hello guys, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jest sobota, jest mega ładna pogoda, serio. Ja właśnie sobie piję kawusię mrożoną. Love it. Właśnie wzięłam się za moje kwiatki i wystawiłam, poobcinałam, wiecie, tam jakieś takie suche gałązki, wystawiłam je na taras. Więc tak, ogólnie jest już przed taka 13, więc ja tak naprawdę rano się do was nie odzywałam, byłam z moją mamą na zakupach i z moją siostrą. Fajnie spędziłam poranek, w sensie wiecie, tak, pospałam, naprawdę wyspałam się, także o to mi trochę chodziło też właśnie w tą sobotę. I dzisiaj też planuję sobie posprzątać w ogóle w pokoju, bo jest syf, ja bym zresztą. Tu proszę bardzo biurko, w ogóle kwiatki już, tulipanki troszeczkę zwiędnięte. Tam jest, o proszę bardzo, oczywiście, zobaczcie to, co wam ostatnio mówiłam, że chciałabym tutaj ogarnąć to, ale coś mi nie idzie. Więc wszystko jest tak naprawdę, wiecie, musimy poogarniać, wiecie, pościel sobie przebrać, umyć okna, także dzisiaj takie totalnie deep cleaning. Tak, lustro też jest brudne, oczywiście to jest w ogóle standardzik, więc dzisiaj jest piękna pogoda, naprawdę. Idę wam pokazać te moje kwiatki, bo naprawdę jestem dumna, pani ogrodniczka Marta, zobaczycie. A tutaj, proszę bardzo, moje kwiateczki. Monstera i taka palemka, właśnie są kwiaty, które są u mnie ogólnie w pokoju i tak troszeczkę, no, wystawiłam je na słońce, może to im coś da. Marta tam. Zabieramy się za robotę, guys. Mam totalnie pierwszą sprawą, którą ja muszę ogarnąć u mnie w pokoju, to jest szafa. Tak, ostatnio po prostu się dość wkurzyłam, że po prostu w niczym mi się nie podobało, jak wygląda i w ogóle nieważne, i po prostu moja szafa wygląda jak oczywiście jakiegoś, nie wiem, tornada, nie wiem, po prostu, więc muszę to wszystko poogarniać i powyjmować też już, wiecie, takie letnie ubrania, w sensie no letnie, nie ma jeszcze lata, ale ma być jutro 25 stopni, więc ja muszę mieć w czym chodzić jutro. Krótkie spodenki już wiecie, także wyjmę zaraz i zobaczymy, zrobię taki przegląd, co ja w ogóle mam. Dzisiaj deep cleaning, tak, jeszcze myjemy okna, w ogóle wiecie, u nas wszyscy tak życie na ogrodzie, tata tutaj kosi trawę, wszystko, mama sadzi jakieś roślinki, nie wiem, więc fajnie.
Patrzcie w ogóle, co się stało z moim swetrem. Nie wiem, czy kojarzycie. Pamiętacie, jak na pewno w którymś filmiku byłam. Suszarka, jakby ktoś się zastanawiał, to tak. Więc ogólnie to bardzo polecam. Ale naprawdę lubiłam ten sweter. Ale trudno. No. Zabieram się teraz za czytanko. O Jezus Maria. W ogóle myślałam o tym, żeby wyjść na zewnątrz. W ogóle to jest mój ostatnio totalnie fav krem do rąk. Naprawdę, jeżeli poszukujecie jakiegoś takiego, wiecie, takiego kremu do rąk, który przepięknie pachnie, tak wiosennie, to naprawdę mogę Wam polecić ten z, bo to jest w ogóle jakaś nowość, bo ja jakiś czas temu właśnie byłam w Rossmannie i chciałam kupić sobie ten bezowy, bo jest właśnie jeszcze bezowy, jest chyba jeszcze mandarynkowy. Bezowy mi się właśnie strasznie kojarzy też z wiosną, dlatego chciałam właśnie bezowy kupić, ale akurat chyba jakoś wszedł do Rossmanna, bo nie widziałam go wcześniej, a tak to bym go też wcześniej kupiła. I tak patrzę na tą półkę i mówię, kurde, nowość, wiśniowo mi ten, migdałowy. I ja mam takie, ja chyba biorę nowość, jakby. I po prostu to była jedna z lepszych decyzji ostatnio. Za każdym razem, jak smaruję ręce, to muszę tak. Muszę chociaż trochę powąchać, naprawdę. Ale chyba Wam już też mówiłam, że w ogóle zauważyłam, że mnie bardzo zapachy, wiecie, tak sprawiają, że jestem tu i teraz. W ogóle uwielbiam zapachy wszelkiego typu. Na przykład jak czytam książkę, to tutaj był akurat Childish, gdzie ostatnio się pytaliście się pod vlogiem, co czytam i w ogóle widzę, że Childish i w ogóle, więc uwielbiam Childish, naprawdę. W ogóle seria Students mi jest tak bliska sercu. Nie pamiętam, czy w ogóle już Wam mówiłam. Wydaje mi się, że mówiłam. Albo nie mówiłam, że po prostu jak czytam Students, to lubię właśnie do tego wracać. Jak czuję się na przykład, wiecie, tak przygnębiona, tak nieswojo. Pamiętam właśnie, jak jechałam gdzieś na jakiś obóz, to wzięłam sobie właśnie Students chyba Unique, żeby wiecie, sobie tak Po prostu nie wiem czemu czuję dom, czytając tę książkę. To jest mega dziwne, ale dajcie znać, czy wy też tak macie z jakąkolwiek książką, ale ja po prostu tak mam, więc Childish też mi się mega podoba. Uwielbiam tą fabułę, nie będę spoilerować, jeżeli jeszcze tego nie czytaliście i w ogóle, więc I'm quiet, spokojnie. Ale naprawdę uwielbiam w ogóle czytać takie, wiecie, słodkie młodzieżówki i w ogóle serio, nie lubię dark romance albo, wiecie, tych wszystkich dark i wszystko. Nie, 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 to nie moje klimaty, na serio. Ja, jeżeli czytam taką książkę, to czuję się tak strasznie przytłoczona, na serio. Chyba taka najbardziej dark, którą czytałam, to był ta seria, nie wiem, kurde, Spark? Spark, Flame i Ashes, to jest ta seria jakaś, ale nie wiem, ona była spoko, ale mam wrażenie taka, nie wiem, nie pamiętam, po prostu nie pamiętam, ale wydawało mi się, że taka była, jeżeli nie, to przepraszam. Po prostu ten, ale ja wolę gustować w takie książki bardziej pogodne, wiecie, takie bardziej, no, więc sobie teraz poczytam i tak, a miałam w ogóle, kontynuowałam, że uwielbiam zapach tej książki, naprawdę, jeżeli macie ją w domu, albo jeżeli w ogóle macie jakąkolwiek nową książkę, to powąchajcie ją. Ja za każdym razem, jak czytam Childish, to po prostu wącham te strony. Uwielbiam zapach książek, naprawdę uwielbiam, jeszcze takich nowych, to jest w ogóle... I'm done, serio. Podręczniki szkolne tak nie pachną. To chyba dlatego, że im dużo odebrano, ale to nieważne w ogóle, pomińmy. W końcu no nie wiem, czy ja mam wyjść na zewnątrz, czy nie, bo z jednej strony bym wyszła, ale z drugiej strony tata kosi trawę. Może wyjdę jednak. Trzeba korzystać z tej pogody, jutro będzie 26 stopni, więc can't wait. Totalnie w ogóle założyłam sobie też moją bransoletkę taką z wakacji, jak byliśmy, bo strasznie właśnie ona, bo to właśnie jak byliśmy te wakacje, były dla mnie takim super czasem w ogóle, ja go mega fajnie wspominam i jak noszę tą bransoletkę, to tak czuję, że tamta Marta jest ze mną tu i teraz, w sensie, bo to jest w ogóle dziwne, nie wiem, jeżeli chcecie, to mogę poruszyć ten temat na odcinku jakimś innym, albo w ogóle poświęcę na to cały odcinek, bo ja w ogóle mam wrażenie, że ostatnio się czuję, jakbym tamta Marta, która była w wakacje, jakbym od niej była odcięta taką grubą totalnie linią i nie wiem, jakby to w ogóle było, jakby tamto nie było moje życie i w ogóle to jest takie powalone, naprawdę tak mam. Nie wiem, dlatego ta bransoletka mi tak przypomina o tym, że nie, to byłam ja i to jestem ja i tak w ogóle, serio powalone, ale jeżeli też tak macie, to dajcie znać, to może coś takiego <sighs> nagram.
Coś chyba nie pykło. Look at this, jakby brownie chyba powinno być miękkie. No, Oliwia mnie chyba wyśmieje. Czy nie jest pięknie? Czas się pomalować, guys. Mam kawusie, kiwi i muzyczkę. Powiem wam szczerze, że ostatnio testowałam jeszcze taki inny korektor z... Wait a second, muszę ściszyć muzykę, bo przecież się nie usłyszymy. Testowałam ten korektor z Eveline i totalnie jednak moim faworytem jest ten z NYXa. Na serio jest warty swojej ceny. Ja zazwyczaj kupię na promocji, bo uważam, że nie dam tyle za zwykły korektor, ale naprawdę uwielbiam. Serio, nie wiem, czy w ogóle wszystko pięknie kryje, nie waży się nic, więc serio uwielbiam. Naprawdę, jeżeli miałabym polecić wam jakiś korektor, to totalnie ten. Naprawdę, ten jest spoko, ale nie wiem, może po prostu do mojej cery jakoś się tak, nie wiem, po prostu lepszy jest, uważam, że z NYXa grze. Guys, ja totalnie stwierdziłam, że po prostu potrzebuję się do Was tak odezwać i powiedzieć Wam kilka słów mających taki troszeczkę pozytywny wydźwięk, bo ja zauważyłam, że jak jest totalnie ładna pogoda, to ja naprawdę zupełnie inaczej się czuję, przysięgam, ale też myślę, że to jest ogólnie w większości tym spowodowane. Czekajcie, wyłączę muzykę, bo mnie denerwuje. Tak mi się wydaje, że to jest właśnie tym spowodowane, ale też nie wiem do końca. Stwierdziłam po wczorajszej takiej pewnej sytuacji, gdzie na mieście pomogłyśmy razem z moją siostrą i moją mamą takiej starszej pani i dopiero po tym tak naprawdę do mnie dotarło. My jesteśmy szczęściarzami, jaką, nie wiem, jaką nawet ja jestem też, mówię tutaj bardziej też o sobie, bo nie wiem, jak u was jest, jaką ja jestem szczęściarą, że mogę mieć życie takie, jakie mam. I tak naprawdę, wiecie, taka mała pierdoła, naprawdę Byłam przytłoczona wczoraj po tym, ale tak człowiek docenił i to jest takie. Więc ja dzisiaj, moi drodzy, pozytywna energia, ładna, przepiękna jest pogoda, naprawdę. Robię sobie kawusie, zrobiłam sobie make-up, naprawdę przed chwilą czułam, jakbym była w moim takim totalnie girly hood era. Dosłownie robiłam sobie makijaż i wiecie, muzyczka leciała w tle, taka totalnie wiosenna, jakieś ukulele i w ogóle, więc brałam mniej więcej. Tak się mój outfit prezentuje, spódniczka, jakiś tutaj t-shirt zwykły. Założyłam sobie kolczyki, których tak dawno nie nosiłam, na serio. Jakaś biżu, także jestem mniej więcej gotowa. Jeszcze muszę wziąć jakąś torebkę i się właśnie zastanawiam, którą, ale mi się wydaje, że wezmę tą. Chyba będzie fitować, więc tak złożę sobie jeszcze na to jakiś właśnie chyba trench i konwersy. Więc ja.